A jakie są plany modernizacji stadionu, tutaj otoczenia infrastruktury związanej z klubem? Czy jakoś...
Znaczy w najbliższym czasie chcielibyśmy wyremontować budynek klubu.
No właśnie, ten budynek klubu.
Chcielibyśmy go zadaszyć, elewację i elewację.
Ocieplenie zewnętrzne, mhm. To będzie to duży koszt, prawda?
Na duży koszt.
Bo to jest...
Na pewno bez jakiegoś wsparcia gminy nie damy sobie rady.
Mhm. I to Państwo będą tutaj jakby jako klub wnioskować.
Znaczy staramy się, bo mamy tutaj mieszkańców, mamy i też proponuję gminie, że wyremontować, poddasze zrobić i gmina sobie może to wziąć na mieszkania.
Mhm.
Coś za coś.
Socjalne, tak?
Tak, coś za coś. Propozycję taką gmina dostała. Przemyśli to, dadzą odpowiedź, kiedy, jakie możliwości gminy, czy będzie to możliwe, czy nie.
A proszę powiedzieć, czy współpracują Państwo z innymi organizacjami przy okazji jakichś różnych inicjatyw sportowo-kulturalnych? Jak to wygląda? Czy raczej LKS Niwa jest na tyle mocną jakby organizacją, tutaj klubem, że nie potrzebuje współpracować?
Znaczy jak organizujemy coś, to organizujemy prawie sami, ale na obiekcie odbywają się festyny szkolne czy dożynki, to wtedy jest współpraca, czy parafialny jeszcze, no to jest współpraca właśnie klubu z innymi organizacjami, których wspieramy i finansowo, i powiedzmy pracą, obiekt udostępniamy, także przygotowujemy im obiekt.
Mhm.
Także myślę, że współpraca między organizacjami w Nowej Wsi, przynajmniej mnie się wydaje, że się układa bardzo dobrze.
Bardzo dobrze.
Może nie wszystkie organizacje chcą współpracować, ale te, co chcą, których widać, tam koło gospodyń, czy straż jak jest, to na pewno z nimi się współpraca dobrze układa.
O. A tutaj na stadionie odbywają się jakieś konkursy OSP, czy jakoś zawody?
Tak jest. Jeżeli są, teraz był tamtego roku był gminny, użyczamy sobie, jak nam potrzeba strażnicy obiektu na jakiejś sale, to dostajemy bezpłatnie. Straż potrzebuje obiektu klubu sportowego, dostaje go za darmo.
O.
Ćwiczą, trenują. Tak jak mówię, czy tam szkoła, to to samo szkoła robi festyn, czy parafia. Wszystko jest bezpłatnie, jeszcze przy naszej pomocy.